Myślisz, że dobrze znasz ludzi wokół siebie? Wierzysz, że potrafisz rozpoznać, kiedy ktoś jest toksyczny, kiedy energia staje się przytłaczająca, a kiedy czyjeś zachowanie przekracza granice akceptacji. Ale co, jeśli powiem ci, że prawdziwe zagrożenia nie są tak oczywiste? Że najbardziej destrukcyjni ludzie często są urokliwi, uprzejmi, a nawet członkami rodziny? I że podczas gdy chronisz się przed oczywistymi czarnymi charakterami, otwierasz drzwi swojego umysłu na coś znacznie bardziej niebezpiecznego, na nieświadomość innych ludzi wkraczającą w twoją własną. Carl Gustav Jung poświęcił swoje życie badaniu tych ukrytych dynamik. W swojej pracy Ja i nieświadomość pokazuje, że większość tego, co nas naprawdę napędza, leży poza naszą świadomą kontrolą. To dotyczy nie tylko ciebie, dotyczy wszystkich. I właśnie tutaj tkwi zagrożenie. Bo gdy ktoś nie jest świadomy własnej ciemnej strony, jego cień szuka gospodarza. Może nigdy się nad tym nie zastanawiałeś, ale teraz pomyśl, ile razy czułeś się emocjonalnie wyczerpany po rozmowie z kimś? Ile razy został ci przypisany winny za coś, czego nie zrobiłeś, albo potraktowano cię jak wybawcę tragedii, która wcale do ciebie nie należała? Jung nazwał to projekcją, nieświadomym mechanizmem, dzięki któremu druga osoba przerzuca na ciebie to, czego sam nie chce lub nie potrafi w sobie dostrzec. W tym momencie przestajesz być sobą i stajesz się symbolem, lustrem, wymyślonym wrogiem, idealizowanym bohaterem. Wszystkie te wizerunki mają jedną wspólną cechę. Żaden z nich nie jest naprawdę tobą. A najgorsze jest to, że często nawet nie zdajesz sobie sprawy, że bierzesz udział w tej grze. Myślisz, że pomagasz, że jesteś empatyczny, że jesteś dojrzały. Tymczasem utknąłeś w psychologicznym polu, które nie należy do ciebie, próbując rozwiązać konflikty, które nie są twoje i będąc manipulowanym przez dynamiki, których nie stworzyłeś, a które teraz nad tobą panują. I nie chodzi tu tylko o ludzi ze złymi intencjami. Jung wyraźnie to podkreślił. Największe zagrożenia nie pochodzą od świadomych złoczyńców, lecz od ludzi zintegrowanych, ale nieświadomych. To ci, którzy żyją w alienacji od własnej psychiki, zahaczając o maski, traumy, kompleksy i tłumione pragnienia. Nie są źli, są niebezpieczni. I to zagrożenie jest ciche. Nie wchodzi przez frontowe drzwi. Infiltruje powoli codziennie, przez drobne komentarze, zakamuflowane oskarżenia i wymowne milczenia, aż zaczniesz wątpić w siebie. Kiedy tracisz kontakt ze swoją psychiczną rzeczywistością, stajesz się częścią ich cienia.
Może właśnie teraz przechodzisz przez coś takiego w związku, przyjaźni, w pracy, a nawet w swojej własnej rodzinie. A może obwiniasz siebie, próbując zrozumieć, co z tobą nie tak? Odpowiedź brzmi: nic. Ale jest coś głęboko nie w porządku w tym, jak jesteś wykorzystywany jako naczynie dla czyjejś nieświadomości. W tym filmie przedstawimy jeden po drugim 6 typów ludzi, których Jung określił jako emocjonalnie niebezpiecznych. Te typy działają nie z premedytowanym złem, ale pod wpływem wewnętrznych sił, których sami nie rozumieją. Wykorzystamy słowa Junga, jego koncepcje i ostrzeżenia bezpośrednio z jego prac, takich jak Jon, Ego i nieświadomość oraz archetypy i nieświadomość zbiorowa, aby pokazać Ci, jak rozpoznać te profile. Ale co więcej, otworzymy Ci oczy na możliwość, że być może, tylko być może, jeden lub więcej z tych profili nosisz także w sobie. Jesteś gotowy. Weź głęboki oddech i ruszaj dalej. Ale bądź przygotowany. Po usłyszeniu tego nie spojrzysz na ludzi ani na samego siebie w ten sam sposób. Wyobraź sobie życie z kimś, kto obwinia cię za wszystko, co czuje, kto zamienia twoją obecność w bodziec, kto sprawia, że czujesz się odpowiedzialny za emocje, których nigdy nie wywołały. Na początku wydają się delikatni, wrażliwi, głębi, ale z czasem uświadamiasz sobie, że jesteś wciągany w pole bitwy, które nie jest twoje i w którym już jesteś na straconej pozycji. To jest nieświadomy manipulator. Ktoś, kto nie zdaje sobie sprawy ze swoich własnych ran, ale projektuje je na innych w ramach psychicznego przetrwania. Jung powiedział, czego nie skonfrontujemy w sobie, napotkamy jako los. I często ten los ma imię, twarz i siedzi z tobą przy stole. Nieświadomy manipulator to ktoś zdominowany przez stłumione treści, nierozwiązane traumy, nieprzepracowane fragmenty emocjonalne. Zamiast spojrzeć w głąb siebie, celuje w ciebie i zamienia cię w płótno dla swoich wewnętrznych konfliktów. Tego typu osoba żyje w stanie chronicznej projekcji. Zgodnie z teorią Junga, projekcja jest nieuniknioną funkcją psychiki, ale jeśli nie zostanie uświadomiona, staje się destrukcyjna. W książce Ja i nieświadomość Jung twierdzi, że projekcja powoduje rodzaj psychicznej ślepoty. Więzienie, w którym druga osoba przestaje być postrzegana taką, jaka jest i staje się symbolem tego, co ukryte w nas samych. Dokładnie to robi nieświadomy manipulator. Nie widzą ciebie, widzą zgubioną część siebie i reagują na nią, jakby była prawdziwa. Tacy ludzie często postrzegają siebie jako ofiary. Wszystko, co się dzieje, jest winą kogoś innego, nigdy ich. Kiedy są źli, to dlatego, że ich sprowokowałeś. Kiedy czują się gorsi, to dlatego, że ty uważasz się za lepszego. To zniekształcenie jest tak subtelne, że zaczynasz wątpić w siebie. Czy naprawdę byłem aż tak niedobry?
Czy powiedziałem coś złego? Czy jestem toksyczny? I tak manipulacja zachodzi bez krzyku, bez otwartej prośby. To wszystko dzieje się na poziomie emocjonalnym, nieświadomie i jest niesamowicie skuteczne. Co gorsza, często tacy ludzie są czarujący. Mają charyzmę, wrażliwość i aurę emocjonalnej intensywności. To tworzy pułapkę, bo myślisz, że możesz im pomóc, uzdrowić ich, zrozumieć lepiej niż inni. W praktyce poświęcasz jednak swoje zdrowie psychiczne, próbując uratować kogoś, kto nie chce zagłębić się w siebie. A im bardziej się starasz, tym bardziej się zatracasz. Jung ostrzega, że te wzorce projekcji są szczególnie niebezpieczne, bo umieszczają nas w symbolicznych rolach. Zbawcy wroga zdrajcy, ojca matki, czyli czegoś. Życie w takiej więzi symbolicznej to życie w iluzji. Przestajesz być traktowany jako indywidualna osoba, a stajesz się zniekształconym odbiciem nieświadomości drugiego człowieka. Jedynym sposobem, żeby uchronić się przed nieświadomym manipulatorem, jest rozwijanie świadomości. Rozpoznawaj te wzorce. Przerwij niewidzialne nici, które łączą cię z emocjonalną narracją tej osoby. Najważniejsze to nieustannie zadawać sobie pytanie, czy to, co czujesz, jest naprawdę twoje, czy zostało wywołane z zewnątrz. Bo nieświadomy manipulator nie wkracza do twojego życia gwałtownie. Wchodzi przez szczelinę twojej empatii. Kiedy już rozpoznasz ten wzorzec, następnym krokiem jest zrozumienie, jak to jeszcze głębiej przekształca się pod maską persony. Osoba, która nie tylko przedstawia, ale także działa, żyje po to, aby wydawać się kimś, kim nie jest. W kolejnej części przyjrzymy się nosicielowi persony i temu, jak reprezentuje jedno z największych psychologicznych zagrożeń wskazanych przez Junga. Bo podczas gdy nieświadomy manipulator przerzuca swoje konflikty na ciebie, nosiciel persony może wciągnąć cię w świat, w którym nawet ty zapominasz, kim naprawdę jesteś. Jeśli ten materiał ma dla ciebie sens, kliknij subskrybuj i dołącz do kanału. Dziękujemy za twoje wsparcie. Psychologiczne niebezpieczeństwo nie pochodzi wyłącznie z ekstremalnych zachowań. Czasem kryje się w tym, co wydaje się zbyt doskonałe. Zawsze gotowego uśmiechu, nieskazitelnej postawy, bezbłędnego wizerunku. Żyjemy w erze pozorów, gdzie bycie jest mniej ważne niż sprawianie wrażenia. Według Junga był to poważny problem, bo gdy ktoś zbytnio utożsamia się ze swoją personą, społeczną maską, którą zakładamy, by dostosować się do świata, ryzykuje całkowite odcięcie się od swojej prawdziwej natury. Ci, którzy żyją dla maski, nie tylko gubią siebie, ale też zaczynają wypaczać rzeczywistość dla wszystkich wokół. W książce Ego, a nieświadomość Jung pisze, że persona to to, kim ktoś nie jest. Innymi słowy, jest to sztuczna konstrukcja ukształtowana przez oczekiwania społeczne, rodzinne i zawodowe. Sama persona nie jest błędem. Wszyscy jej używamy.
Pozwala nam pełnić role społeczne, być lekarzem, nauczycielem, bratem czy przyjacielem. Problem zaczyna się, gdy ktoś uważa, że jest tylko tym. Gdy maska przylega do twarzy, a wszystko, co spontaniczne, wrażliwe i autentyczne, zostaje schowane głęboko w piwnicy psychiki. Nosiciel persony to mistrz funkcjonalnej powierzchowności. Mówi to, co inni chcą usłyszeć. Zachowuje się odpowiednio. Unika konfliktów za wszelką cenę. Ale za kurtyną kontroli kryje się dusza w ruinie. Im bardziej dbają o swój wizerunek, tym bardziej tłumią siebie. Ta represja prędzej czy później przychodzi z ceną. Dla tych, którzy mają kontakt z takim człowiekiem, wpływ jest głęboki. Czujesz, że coś jest nie tak, ale nie potrafisz określić co. Brakuje spontaniczności, szczerości i głębi w relacjach. Wszystko wydaje się wyreżyserowane. Co gorsza, nosiciel persony wymaga od ciebie tej samej perfekcji. Oczekuje, że będziesz grać, dostosowywać się, współpracować z tym teatrem. Jeśli wyrazisz coś poza scenariuszem, intensywną emocję, wątpliwość, ból, oni się cofną, poczują się nieswojo i zamkną, ponieważ wszystko, co przypomina im o tym, co jest w nich stłumione, staje się nie do zniesienia. Jung ostrzegał, że identyfikacja z personą jest jednym z największych zagrożeń dla procesu indywidualizacji, czyli drogi do samopoznania i integracji nieświadomości. Dla niego prawdziwe niebezpieczeństwo zaczyna się wtedy, gdy jednostka zostaje zahipnotyzowana przez rolę, jaką odgrywa, i zaczyna wierzyć, że jest tym, co widzą inni. I właśnie w tym tkwi ryzyko, kiedy ktoś żyje tylko po to, aby być akceptowanym, docenianym, chwalonym, staje się zakładnikiem własnej fasady. A wszystko, co prawdziwe, umiera, duszone za zasłoną. Życie z kimś takim może rodzić wątpliwości co do własnej spontaniczności. Zaczynasz kontrolować siebie, ważyć słowa, ukrywać części siebie, które nie pasują do idealnej narracji. Stopniowo sam też zaczynasz nosić maskę i nawet tego nie zauważasz. Współistnienie z nosicielem persony nie jest tylko sztuczne. Jest też zaraźliwe, ale jest coś jeszcze mroczniejszego. Gdy ktoś zbyt długo tłumi to, co czuje, myśli i pragnie, to nie znika. Gromadzi się, fermentuje w nieświadomości, aż przemienia się w cień. I wtedy wkraczamy na jeszcze niebezpieczniejszy teren. Obszar wypartych emocji, które powracają z wybuchową siłą. W następnej części przyjrzymy się postaci właściciela stłumionego cienia. Osoby, która odmawia dostrzeżenia swojej ciemnej strony, aż ta eksploduje. Jest pewien typ człowieka, który żyje w sposób kontrolowany, elegancki, powściągliwy. Zawsze poprawny, zawsze umiarkowany, zawsze uprzejmy. Ale za tym płaszczykiem równowagi czai się siła gotowa do wybuchu. Bo wszystko, co uważają za złe, brzydkie lub nieakceptowalne, jest po prostu wpychane w dół, do piwnicy duszy. Nie jest przezwyciężane ani przekształcane, jest jedynie tłumione.
Tak wygląda istota właściciela stłumionego cienia. Ktoś, kto stara się być światłem przez cały czas, aż ciemność przejmuje kontrolę. Carl Jung poświęcił znaczną część swojej pracy na zrozumienie cienia. Jung stwierdza, cień to wszystko, czego jednostka odmawia rozpoznania w sobie, a jednocześnie domaga się jakiejś manifestacji. Wróg. Cień jest wewnętrzny. Nienawiść, której nie przyznajesz się do odczuwania. Zazdrość, którą próbujesz usprawiedliwić. Seksualność, którą tłumisz. Ambicja, którą maskujesz skromnością. Wszystko, czego w sobie odrzucasz, nie znika. Przemienia się w cień. Jak uczył Jung, to, czego nie uświadamiasz sobie, kieruje twoim życiem, a ty nazywasz to przeznaczeniem. Właściciel stłumionego cienia na pierwszy rzut oka nie wydaje się niebezpieczny. Wręcz przeciwnie, często to ktoś podziwiany, zdyscyplinowany, życzliwy i pomocny. Ale jest coś dziwnego. Nie toleruje słabości u innych. Źle znosi spontaniczność i nie znosi intensywnych emocji. Zawsze wydaje się naładowany, ale nigdy nie wybucha. Aż do momentu, gdy to nastąpi, a gdy się stanie, jest to wyniszczające. Ta osoba żyje w ciągłej emocjonalnej czujności. Nie pozwala sobie na odczuwanie emocji, a więc potępia tych, którzy to robią. Nie pozwala sobie na słuchanie, a tym samym atakuje tych, którzy słuchają. Staje się moralizatorski, wymagający i kontrolujący. Jednak to wszystko to tylko próba utrzymania nieświadomości pod kontrolą. Jung był stanowczy. Im silniejsza persona, tym bardziej stłumiony cień, a im bardziej stłumiony cień, tym gwałtowniej się ujawnia. Możesz rozpoznać ten wzorzec u ludzi, którzy reagują przesadnie, wybuchają z błahych powodów, żywią urazy przez lata i sabotują relacje pasywno-agresywnie. To właśnie ci znani, trudni ludzie, których nikt nie rozumie. Dlaczego są tak gorzcy, pełni urazy, tak bardzo krytyczni? Odpowiedź tkwi w cieniu, niezintegrowanym, nierozpoznanym, niezaakceptowanym. A oto najważniejszy punkt. Cień nie składa się tylko z negatywnych rzeczy. Jung wyraźnie wskazał, że zawiera także twój wypierany potencjał, ukrytą kreatywność, ukrytą siłę. Ale gdy cień jest ignorowany, wszystko to przemienia się w truciznę. Ta trucizna zatruwa relacje, otoczenie, a zwłaszcza tych, którzy są najbliżej. Życie z właścicielem stłumionego cienia jest jak życie na emocjonalnym polu minowym. Nigdy nie wiesz, gdzie postawisz krok, zanim nie zostaniesz zraniony. Jednak ta represja nie pojawia się znikąd. Często podtrzymuje ją złudzenie wyższości, sztywny moralny ideał, który zamienia poczucie winy w narzędzie kontroli. Przechodzimy teraz do kolejnego typu postaci, kontrolera moralności, czyli kogoś, kto nie tylko tłumi własne pragnienia, ale też sprawia, że czujesz się winny za to, jak żyjesz.
W tej części odkryjemy tę postać, którą Jung uważał za jedną z największych przeszkód na drodze do wolności psychicznej. Strażnika cnoty, który głęboko ukrywa swoje demony. Nie każdy kat nosi miecz. Niektórzy posługują się krzyżami, regułami, dogmatami i utartymi frazesami. To właśnie ci, którzy twierdzą, że kierują się etyką, uczciwością i moralnością. W rzeczywistości jednak sami zamykają siebie i innych w klatce złożonej z poczucia winy i wstydu. Jung doskonale znał ten archetyp. Dla niego, gdy moralność służy za zasłonę, staje się jedną z najbardziej podstępnych form represji psychicznej. Tak właśnie wygląda kontroler moralności. Ktoś, kto zamiast zintegrować swój cień, projektuje go na zachowanie innych i potępia ich za to, czego sam sobie nie akceptuje. Na pewno spotkałeś kogoś takiego. Ludzi, którzy często palcami wskazują innych, a nigdy nie spojrzą w głąb siebie. Którzy stają się wzorem do naśladowania nie dlatego, że naprawdę tacy są, ale dlatego, że desperacko muszą utrzymać wizerunek moralnej wyższości. Według Junga, im silniejsza jest represja, tym bardziej nasilona jest potrzeba projekcji cienia. I właśnie to robi kontroler moralności. Przemienia innych w grzeszników, dewiantów czy niemoralne jednostki, by uniknąć konfrontacji z własnymi pragnieniami, impulsami i sprzecznościami. Problem w tym, że w przeciwieństwie do zwykłego manipulatora emocjonalnego, kontroler moralności naprawdę wierzy, że postępuje dobrze. Naprawdę sądzi, że poprawia, ratuje lub wychowuje innych. To czyni ich wpływ jeszcze bardziej toksycznym, bo ukrywa się pod przykrywką autorytetu, dobrych intencji i fałszywej duchowości. Krytyka idzie w parze z frazami typu „to dla twojego dobra”, później mi podziękujesz, albo ktoś musi ci powiedzieć prawdę. W książce Jon Jung szczegółowo omawia postacie Chrystusa i Antychrysta jako archetypy integralności i rozszczepienia. Kontroler moralności wierzy, że ucieleśnia światło, ale całkowicie ignoruje własną ciemność. Projektuje zło na innych, aby utrzymać w sobie iluzję czystości. To sprawia, że są ślepi, niebezpieczni i niezdolni do dostrzegania niuansów ludzkiej duszy. Jeśli mieszkasz blisko kogoś takiego, możesz zacząć czuć się nieustannie winnym, jakbyś zawsze popełniał błąd. Nawet gdy po prostu żyjesz, czujesz się obserwowany, oceniany i pomniejszany. Najokrutniejsze jest to, że często tę ocenę internalizujesz. Zaczynasz tłumić części siebie, które są naturalne, ludzkie, spontaniczne i przekształcasz się w ideał, który nie jest twój. Moralność drugiego staje się twoim więzieniem.
Taka dynamika jest powszechna w rodzinach, religiach i sztywnych środowiskach, gdzie posłuszeństwo mylone jest cnotą. Jung widział ten wzór jako realne zagrożenie dla procesu indywidualizacji. Tam, gdzie jest nadmierny moralizm, brakuje samopoznania. Ekstremalny moralista nie szuka prawdy, pragnie kontroli. Kiedy nie potrafią kontrolować świata zewnętrznego, zaczynają kontrolować wewnętrzny świat innych. Ale moralny kontroler to nie jedyna osoba kierowana przez nieświadome siły. Istnieje także inny typ, jeszcze bardziej niestabilny, nieprzewidywalny i wybuchowy. Osobowość z kompleksami. Podczas gdy moralista tłumi i projektuje, osoba z kompleksami jest całkowicie zdominowana przez nieświadome treści i reaguje na nie jak emocjonalna marionetka. W następnej części zanurzymy się w ten wybuchowy obszar, gdzie świadomość traci kontrolę, a traumy przejmują stery psychiki. Przygotuj się na spotkanie z kimś, kto dziś może cię objąć czułością, a jutro zrujnować, nawet nie wiedząc dlaczego. Jeśli to, co słyszysz, z tobą rezonuje, znajdziesz prawdziwą wartość w moim e-booku Poza cieniem. Rozkłada on na czynniki pierwsze kluczowe idee Junga i daje ci narzędzia do głębszego poznania siebie. Link znajdziesz w przypiętym komentarzu. Wyobraź sobie życie z kimś, kto w jednej chwili jest słodki, czuły i hojny, a w następnej wybucha złością, milczy albo oskarża cię o coś, co w ogóle ci nie przyszło do głowy. Komplement zamienia się w wymaganie. Żart staje się agresją. Gest miłości jest odbierany jako zagrożenie. Bez względu na to, co robisz, masz wrażenie, jakbyś zawsze stąpał po chwiejnej ziemi. Tak wygląda życie obok osoby zdominowanej przez nieświadome kompleksy. Kompleksy, według Junga, to autonomiczne jądra emocji i wspomnień, które kryją się w nieświadomości i mogą w każdej chwili przejąć kontrolę nad świadomością. Są jak fragmentaryczne osobowości w nas, stworzone przez traumy, psychiczne rany i nierozwiązane doświadczenia. W książkach Typy psychologiczne oraz Ego i nieświadomość Jung opisuje, jak te kompleksy mogą bezpośrednio wpływać na zachowanie człowieka, sprawiając, że reaguje nie na teraźniejszość, lecz na echa przeszłości. Prostemu komentarzowi towarzyszy nieświadome połączenie z dawnym porzuceniem, odrzuceniem czy upokorzeniem, a osoby w otoczeniu płacą za to cenę. Osoba z kompleksami nie zdaje sobie sprawy, że kierują nią te wewnętrzne siły. Kiedy reaguje złością, głębokim smutkiem czy przesadną urazą, uważa, że działa racjonalnie.
Ale tak nie jest. Powtarza nierozwiązane emocje. Problem polega na tym, że nie dzieje się to nieustannie. Zdarza się epizodycznie. Wybuchy emocjonalne przeplatają się z momentami jasności, czułości i skruchy. To sprawia, że relacja z taką osobą staje się jeszcze bardziej myląca i uzależniająca. Myślisz sobie, że nie zawsze tak jest. Czasem potrafią być cudowni. I właśnie to trzyma cię w tej relacji, bo zdarzają się chwile prawdziwego połączenia i autentycznej troski. Jednak te momenty przeplatają się z nieprzewidywalnymi wybuchami, które wciągają cię w emocjonalną burzę, której nie rozumiesz. W staraniu się przywrócić harmonię, zaczynasz się dostosowywać, zmieniać, kurczyć. Unikasz niektórych tematów, zastanawiasz się nad słowami i chodzisz na palcach, by nie obudzić potwora drzemiącego w drugiej osobie. Ale oto brutalna prawda. Ten potwór nie budzi się przez ciebie. Zawsze tam jest uśpiony, głodny, czekający na każdy impuls, by się ujawnić. A kiedy to zrobi, pochłania wszystko wokół. Według Junga nierozpoznane kompleksy kończą się kolonizacją psychiki, mówią w twoim imieniu, czują za ciebie i działają w twoim imieniu. U osób z kompleksami taka dominacja występuje często. Mogą być opanowani przez kompleksy niższości męczeństwa, porzucenia lub prześladowania. Każda z tymi narracjami, emocjami i żądaniami. Im bardziej starasz się utrzymać spokój, tym bardziej wzmacniasz iluzję, że da się kontrolować to, co niekontrolowalne. Bycie blisko kogoś takiego to życie w ciągłej niepewności. Nigdy nie ma stabilności emocjonalnej. Teraźniejszość zawsze jest przesiąknięta duchami przeszłości. Prędzej czy później zaczynasz chłonąć te duchy. Zaczynasz wątpić w siebie, swoją pamięć i swoje uczucia. Bez świadomości jesteś także kolonizowany przez nieświadomość innych. Jednak najniebezpieczniejsza część dopiero przed nami. Kiedy osoba z kompleksami waha się między emocjonalnymi skrajnościami, istnieje inny rodzaj ludzi, którzy nie krzyczą, nie wybuchają ani nie oskarżają, a mimo to pochłaniają twoją energię, aż w końcu nie zostanie z niej. W kolejnej, ostatniej części porozmawiamy o wampirze psychicznym, tym, który żywi się twoim czasem, twoją uwagą, twoją empatią, a zostawia cię wyczerpanego, osłabionego i pustego. To właśnie z nimi zakończymy ten cykl, ujawniając, co Jung naprawdę uważał za drogę wyjścia z tej nieświadomej dżungli. Niektórzy ludzie nie chcą tylko twojej obecności, pragną twojej energii. Zrobią wszystko, by ją wyssać, nie za pomocą przemocy czy otwartej agresji, lecz przez subtelne wymuszanie chroniczne postawy ofiary i emocjonalną zależność ukrytą pod płaszczykiem czułości. To jest wampir psychiczny, najcichsza i najbardziej podstępna forma emocjonalnego wysysania, na którą Carl Jung wielokrotnie ostrzegał, choć nie używał tej nazwy.
W terminologii jungowskiej jest to symbol nierozwiązanej relacji symbiotycznej, patologicznej więzi, która hamuje rozwój psychiczny i zaciera granice indywidualności. Jung w różnych fragmentach Ja i nieświadomość oraz w Jon pokazuje, że jednym z największych zagrożeń dla procesu indywidualizacji, drogi do całości, są relacje symbiotyczne. Tutaj dwie osoby nie widzą siebie jako oddzielnych jednostek, lecz jako psychiczne rozszerzenia siebie nawzajem. Wampir psychiczny żyje dokładnie w takim połączeniu. Potrzebuje twojej nieustannej uwagi, codziennego komfortu i ciągłej gotowości. Jednak za tymi potrzebami kryje się pustka, która nie jest twoja i której nigdy nie uda ci się zaspokoić. Zaczynasz od oferowania wsparcia, potem dajesz swój czas. Następnie tolerujesz przemoc emocjonalną w imię zrozumienia, aż w końcu zdajesz sobie sprawę, że twoja cała energia się wyczerpuje i nie wiesz już, gdzie kończy się drugi człowiek, a gdzie zaczynasz ty. To wyczerpanie jest głębokie, nie dotyczy tylko ciała. To egzystencjalne wypalenie. Czujesz, jak twoja dusza jest krok po kroku pożerana, dzień po dniu. Jung mówił o ludziach, którzy nie potrafiąc utrzymać się psychicznie, przywiązują się do innych niczym emocjonalne pasożyty. Choć może się to wydawać surowe, to prawda. Wampir psychiczny nie chce się rozwijać, chce być noszony, ale niebezpieczeństwo nie polega tylko na wyczerpaniu. Chodzi o rozpad własnego ja. Zaczynasz czuć się winny, że potrzebujesz przestrzeni, egoistyczny, że pragniesz ciszy i obojętny, że potrzebujesz dystansu. Ponieważ wampir psychiczny jest mistrzem w odwracaniu ról. Z ofiary staje się oskarżycielem, z osoby potrzebującej manipulatorem. I zanim się zorientujesz, żyjesz, aby unikać kryzysów, utrzymywać pokój, podtrzymywać więź, która powoli cię zabija od środka. Jung daje nam drogę, by uczynić nieświadome świadomym. Dotyczy to zarówno innych, jak i nas samych. Bo być może w pewnym momencie życia także byłeś wampirem psychicznym, osobą złożoną albo nosicielem persony. Nikt z nas nie jest odporny. Wszyscy mamy cień, wszyscy nosimy ból. Różnica polega na tym, kto ma odwagę zajrzeć w głąb siebie, a kto woli zrzucać ten ciężar na innych. To wideo było lustrem, przeglądem dynamik, które nas wiążą, ranią i trzymają w nieświadomości. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś gotów dostrzec, nazwać i uwolnić się. To pierwsza i zarazem najpotężniejsza forma wolności. Nie chodzi o obwinianie innych, lecz o wyjście z roli zakładnika, o odzyskanie suwerenności nad własną psychiką. Teraz chcę, żebyś się zaangażował. Napisz w komentarzu, z którymi z tych profili miałeś do czynienia i które szczerze dostrzegasz w sobie. Twój komentarz może być początkiem świadomości, twojej i tych, którzy go przeczytają, a zanim wyjdziesz, ważna informacja. Kolejne wideo jest również bardzo ważne.
Zabierze cię jeszcze głębiej w tę podróż samopoznania, więc oglądaj dalej. Musisz to zobaczyć, bo im więcej światła rzucimy na nieświadome, tym mniej będzie nami rządzić. Do zobaczenia.